Kochana duszo, nie jesteś tutaj przypadkiem. To nie jest zwykła wiadomość. To znak. Aniołowie prowadzą cię właśnie teraz, bo coś ważnego ma się wydarzyć. W twoim życiu jest ktoś, kto próbuje o tobie zapomnieć. Ktoś, kto w milczeniu wypiera twoje imię, szczególnie nocą, gdy świat się wycisza, a serce mówi głośniej niż myśli. Ale prawda jest taka, to imię wraca. Wraca silniejsze niż kiedykolwiek. Znasz to uczucie? Gdy nagle w środku spokojnej nocy czujesz czyjąś obecność, jakby twoje imię było wypowiedziane szeptem w przestrzeni, której nie widać, ale czuć? To nie iluzja. To dusza tej osoby, która cię wspomina, choć próbuje temu zaprzeczyć. Coś wewnątrz niej krzyczy, że nie jesteś przeszłością. Jesteś tą częścią, której nie da się wymazać. Tą, która wraca, nawet jeśli była zepchnięta głęboko pod warstwy codzienności. Nie chodzi o zwykłe wspomnienie. To coś o wiele silniejszego. Aniołowie pokazują mi, że ta osoba prowadzi w sobie cichą walkę. Z jednej strony chce cię wyrzucić ze swojego serca. Z drugiej wszystko w niej krzyczy, że nie może. I właśnie dlatego każdej nocy, gdy próbowała zasnąć w spokoju, ty przychodziłaś do jej snów. Wspomnienia wracają, czasem bolesne, czasem ciepłe, ale zawsze prawdziwe. Być może teraz czujesz smutek, bo pytasz siebie, dlaczego mnie odrzuciła, co zrobiła mnie tak. Ale kochana, to nie ty byłaś problemem. To strach tej osoby przed tym, co czuła. Uczucie do ciebie było tak silne, że zakłócało jej spokój, burzyło to, co znała. A kiedy coś nas przerasta, pierwszym odruchem jest ucieczka. Zanim przejdę dalej, napisz w komentarzu tę mantrę. Zasługuję na prawdę, nawet jeśli boli, bo prawda mnie wyzwala. To otworzy twoje serce na to, co aniołowie chcą ci dziś przekazać. Teraz kontynuuję wiadomość. Aniołowie pokazują mi obrazy. Widzę ją, siedzącą samotnie, patrzącą w ciemność, starającą się nie wypowiedzieć twojego imienia, jakby samo jego brzmienie miało wywołać lawinę uczuć, której nie da się zatrzymać. W jej wnętrzu toczy się wojna. Zapomnieć czy pamiętać, przyznać się czy dalej grać rolę obojętnej. Ale dusza nie zna kompromisów. Ona zawsze przypomni o tym, co prawdziwe. Ty byłaś tą prawdą. Wiesz, dlaczego to wszystko jest teraz tak intensywne? Bo coś się zbliża. Coś, co przerwie ten cykl milczenia. Coś, co sprawi, że ta osoba już nie będzie mogła udawać. Prawda, ta, którą starała się zakopać, wyjdzie na powierzchnię. I to wydarzy się w sposób, którego się nie spodziewasz. Może będzie to wiadomość o świcie, może przypadkowe spotkanie, może sen tak żywy, że będzie musiała wstać i napisać do ciebie. Ale to nadejdzie. Zastanów się, czy ty także czujesz tę niepokojącą obecność w swoim życiu? Czy zdarzyło ci się nagle zatrzymać, poczuć ciężar czyjegoś myślenia o tobie? To są sygnały. Duchowa więź, której nic nie potrafi przerwać. Bo nie chodzi tu o zwykłą relację. To coś głębszego. Coś, co wymyka się logice. Aniołowie szepczą, że teraz twoim zadaniem jest przygotować serce. Bo choć ta osoba cię wypiera, to jej dusza coraz głośniej mówi prawdę. Nocą, kiedy wszystko cichnie, jej emocje są najsilniejsze. I to właśnie wtedy wypowiada twoje imię. Nie na głos, ale w myślach, których nie da się powstrzymać. Zamknij oczy. Poczuj to. Czy czujesz w powietrzu to napięcie? To moment przed zmianą, przed prawdą, która nadejdzie jak burza, przerywając ciszę. Ale to nie wszystko. Jest coś jeszcze, o czym musisz wiedzieć. Nie sposób opisać, jak silne emocje kryją się w sercu tej osoby. Chociaż jej twarz może być spokojna, a słowa chłodne lub obojętne, to nocą prawda się wymyka. W ciszy, gdy znikają rozpraszacze dnia, to właśnie twoje imię staje się jej jedynym towarzyszem. Nie mówi go na głos. Czasem nawet nie pozwala sobie świadomie o tobie pomyśleć. Ale duszy nie da się oszukać. I właśnie dusza tej osoby woła cię nieustannie. Nawet jeśli sama jeszcze nie potrafi tego przyznać. Być może zastanawiasz się, jeśli to prawda, to dlaczego się oddaliła? Dlaczego udaje, że mnie nie zna? Aniołowie odpowiadają jasno, bo uczucia, które nosi do ciebie, są zbyt silne, zbyt głębokie, by mogła je unieść. Ona się ich przestraszyła. Zobaczyła w tobie coś, czego wcześniej nie znała. Lustro swojej duszy. A kiedy dusza rozpoznaje duszę, nie ma odwrotu. Tylko że nie każdy jest gotowy, by to przyjąć. Są tacy ludzie, którzy całe życie uciekają przed prawdą. Boją się jej, bo nie da się jej kontrolować. Prawda wchodzi jak światło do ciemnego pokoju. Odsłania wszystko, nawet to, co chcielibyśmy ukryć. Ty byłaś takim światłem dla tej osoby. I chociaż to piękne, to jednocześnie przerażające dla kogoś, kto całe życie żył w cieniu. Aniołowie pokazują mi, że ta osoba miała plany, miała wizję swojego życia, pewne cele, może nawet związek, który wydawał się stabilny. A potem przyszłaś ty i wszystko się zachwiało. Nagle pojawiła się w niej niepewność, pytania, których wcześniej nie zadawała. Ty poruszyłaś coś w niej, coś, czego nie da się już wyciszyć. Czasami najgłębsze uczucia nie są tymi, które od razu rozkwitają. Czasami to te, które najpierw bolą, bo wymagają, byśmy się odsłonili. A właśnie tego się boi ta osoba. Odsłonięcia.
Bo co, jeśli pokaże ci swoje prawdziwe ja, a ty odejdziesz? Co, jeśli się odrzucisz? Dlatego wybrała to, co zna. Wybrała milczenie, ale to milczenie staje się dla niej ciężarem. Teraz, zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu 888, aby przywołać to, co należy do ciebie z siłą. Ta liczba to symbol nieskończonych możliwości i odnowy. Pomaga otworzyć serce i duszę na to, co ma nadejść. Kochana, jeśli to, co czytasz, porusza twoje serce, pozwól, że poproszę cię o coś wyjątkowego. Jeśli czujesz, że ta wiadomość była dla ciebie, że dotknęła twojej duszy i przyniosła ci nadzieję, rozważ wsparcie naszej misji poprzez drobną darowiznę. To właśnie dzięki takim gestom możemy dalej nieść światło, tworzyć te przesłania i pomagać innym duszom odnaleźć odpowiedzi, których szukają. Każda darowizna jest nie tylko wsparciem materialnym, to energia serca, którą przekazujesz dalej. Wracając do przekazu, aniołowie mówią, że teraz wszystko przyspiesza. Wewnętrzne napięcie tej osoby narasta. Jest jak wulkan, który długo spał, ale teraz jego wnętrze zaczyna się ruszać. Każdy dzień, każda noc bez ciebie jest dla niej coraz trudniejsza. I nawet jeśli tego nie mówi, to czuje. Jej ciało reaguje. Serce przyspiesza, kiedy myśli o tobie. Czasem dusi się w emocjach, które nie zostały wypowiedziane. Czuje twoją obecność i wie, że nie może już dłużej udawać. Ale mimo to wciąż się waha. To wewnętrzne rozdwojenie jest niemal namacalne. Raz planuje do ciebie napisać, raz wszystko kasuje. Przegląda twoje zdjęcia, twoje słowa, sprawdza twoje obecności i nic nie mówi. A przecież tak wiele by chciała, ale coś ją trzyma. Może to strach, może to duma, może wstyd. Ale aniołowie są przy niej i są też przy tobie. Coś się zbliża, coś, co zmieni bieg tej ciszy. Coś, co sprawi, że te niewypowiedziane słowa zaczną padać. Najpierw nieśmiało, potem odważnie. Przygotuj się. To nie będzie zwykłe spotkanie. To będzie emocjonalne otwarcie. A ty? Czy jesteś gotowa, by to przyjąć? Widzisz, są momenty, w których los się zatrzymuje, jakby wstrzymał oddech na sekundę, czekając na twoją decyzję. I właśnie teraz taki moment się zbliża. Ta osoba, która przez tyle czasu próbowała cię wypchnąć ze swojego świata, która nie wypowiadała twojego imienia głośno, która udawała, że cię nie pamięta. Właśnie ta osoba dochodzi do granicy. Granicy ciszy. Granicy zaprzeczenia. Bo serce nie zapomina. Serce pamięta każdą chwilę, każdy dotyk emocji, każde spojrzenie. A to, co się wydarzyło między wami, nawet jeśli nie było wypowiedziane wprost, było prawdziwe. I dlatego teraz dusza tej osoby zaczyna mówić głośniej niż jej umysł. Zaczyna szukać cię wszędzie.
W snach, w znakach, w rozmowach z innymi, w zapachach, w muzyce. Nawet nie zdaje sobie sprawy, jak często cię przywołuje. A ty, czy to czujesz? Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. To pomaga nam tworzyć dla ciebie treści, które mają znaczenie. Teraz kontynuuję wiadomość. Aniołowie pokazują mi obraz. Ta osoba siedzi z telefonem w dłoni. Przesuwa ekran. Patrzy na twoje zdjęcie. Pisze wiadomość. Po czym ją kasuje. I tak w kółko. Bo walczy. Nie z tobą, ale z samą sobą. Każda emocja, która się w niej pojawia, to dowód, że nie może o tobie zapomnieć. Że to nie był przypadek. Że wasze drogi się skrzyżowały, bo miały coś sobie przekazać. Ale teraz ta osoba stoi na rozdrożu. Może pójdzie w stronę odwagi. Może wybierze znowu strach. Ale niezależnie od tego, aniołowie mówią jedno. Ty masz prawo wiedzieć, że jesteś w jej sercu i że to uczucie, które w niej rośnie, już niedługo eksploduje. Dlaczego teraz? Bo dusza nie może dłużej milczeć. Ostatnio być może zauważyłaś znaki. Niepokój w sercu, powracające wspomnienia, sny z tą osobą, nagłe wzruszenia bez powodu. To wszystko to nie halucynacje, to prawda duszy. To odpowiedź na to, że twoja energia i jej energia znowu się przyciągają. Niewidzialna nić, której nie da się przerwać, nawet jeśli została naciągnięta do granic możliwości. Ta osoba być może nie mówi o tobie nikomu. Może udaje, że cię nie zna, że jesteś tylko wspomnieniem, ale w środku wszystko w niej krzyczy. Krzyczy twoim imieniem. Wiesz, co jeszcze pokazują mi aniołowie? Ona się boi. Boi się, że jeśli wróci, ty jej nie przyjmiesz. Że powiesz za późno, że drzwi są już zamknięte. I właśnie ten lęk paraliżuje ją bardziej niż wszystko inne. Ale coś zaczyna się zmieniać. Coraz częściej zwycięża tęsknota nad dumą. Coraz częściej łzy stają się silniejsze niż milczenie. A teraz zbliża się coś, co może być punktem przełomowym. Może to będzie sen, w którym cię zobaczy i poczuje, że już nie może czekać. Może to będzie piosenka, która nagle przypomni jej wszystko. A może wydarzenie, coś losowego, co wytrąci ją z równowagi i otworzy na to, co nosiła w sobie tak długo. A ty? Czy jesteś gotowa? Bo ta wiadomość nie jest przypadkiem. To nie tylko słowa. To echo duszy, która wciąż cię kocha. I nawet jeśli nie wypowiedziała tego na głos, jej serce już to krzyczy. Ta osoba zaczyna rozumieć coś, czego długo nie chciała przyjąć. Że uczucie, które do ciebie czuje, nie jest przelotne. To nie była iluzja, zachwyt, chwilowe zauroczenie. To było coś, co przyszło z głębi duszy. A duszy nie da się oszukać. Można ją ignorować przez chwilę. Można zepchnąć ją na bok, ale w końcu zaczyna mówić głośno. A teraz właśnie tak się dzieje. Jej serce już nie chce milczeć. W ciszy nocy, gdy wszystko dookoła zasypia, ona słyszy swoje własne myśli. Te, które przez dzień skutecznie zagłuszała.
I to właśnie w tych chwilach wracasz. Twoje imię powraca jak echo, którego nie da się uciszyć. I choć wiele razy próbowała, ono wraca. Z siłą, z emocją, z tęsknotą. Aniołowie pokazują, że ta osoba przechodzi przez bardzo głęboki proces przemiany. Coś w niej pęka. Maski, które nosiła, zaczynają spadać, a w ich miejscu pojawia się prawda. Bolesna, ale wyzwalająca. Już nie potrafi udawać. Nie potrafi grać silnej, obojętnej, zdystansowanej. Bo kiedy zamyka oczy, widzi ciebie. Kiedy patrzy w lustro, widzi, że czegoś jej brakuje. A tym czymś jesteś ty. Być może czujesz się teraz rozdarta. Może pytasz siebie, dlaczego mam znowu otwierać serce, skoro mnie zraniła, skoro zniknęła. Ale aniołowie mówią jasno, ta historia nie jest zakończona. I to, co ma nadejść, może cię zaskoczyć. Ta osoba nie tylko cię pamięta, ona zaczyna tęsknić w sposób, który ją przeraża. Bo to nie jest już zwykła nostalgia. To potrzeba. Potrzeba usłyszenia twojego głosu. Potrzeba poczucia twojej obecności. I choć może jeszcze walczy z tym wewnętrznie, z dnia na dzień ta walka słabnie. Bo uczucia nie słuchają rozumu. Aniołowie pokazują, że zbliża się impuls. Coś, co pchnie ją do działania. Może to być drobny gest z twojej strony. Może twoja cisza. Może zupełnie coś z zewnątrz. Ale to, co jest pewne, ona nie wytrzyma już długo w tym stanie zawieszenia. Ta cisza stanie się nie do zniesienia. I właśnie wtedy, może nagle, może ostrożnie, spróbuje się zbliżyć. Może napisze tylko jedno słowo. Może wyśle znak. Może pojawi się tam, gdzie się jej nie spodziewasz. Ale zrozum jedno. To będzie jej sposób na powiedzenie tęsknię. Nie oczekuj wielkich deklaracji od razu. Czasem serce mówi najwięcej przez najmniejsze gesty. Ale to, co zrobi, będzie szczere. Będzie pierwszym krokiem do otwarcia drzwi, które wcześniej zamknęła zbyt gwałtownie. Aniołowie mówią, że ta historia zasługuje na szansę. Nie dlatego, że jest łatwa, ale dlatego, że jest prawdziwa. Aniołowie chcą, abyś teraz szczególnie uważnie wsłuchała się w to, co czujesz. Nie w to, co myślisz, nie w to, co próbujesz zrozumieć rozumem, ale w to, co odczuwasz głęboko, w sercu, w duszy. Bo serce już wie, serce już czuje. I może właśnie dlatego czytasz teraz te słowa, bo jesteś na progu czegoś, czego jeszcze nie rozumiesz, ale czego twoja intuicja już dotyka. Ta osoba, o której mówimy, nie przestaje czuć. Każdego dnia uczy się żyć z tą ciszą, jak z ciężarem, który trudno zrzucić z ramion. Wśród ludzi uśmiecha się, może nawet żartuje, żyje jak gdyby nigdy nic. Ale w środku dzieje się coś zupełnie innego. W środku trwa burza. Każde wspomnienie z tobą jest jak błysk. Każda myśl o tobie jak piorun. I najgorsze dla niej jest to, Że nikomu o tym nie mówi. Nosi to wszystko w sobie, jak tajemnicę, jak winę, jak krzyk, który nie ma gdzie wybrzmieć. I właśnie dlatego, nocą, w tej ciemności, kiedy już nie musi nikogo grać, twoje imię wraca. Wraca z siłą, z emocją, z bólem. Ale to już nie jest tylko tęsknota. To poczucie straty. Aniołowie pokazują, że w tej osobie rośnie coś jeszcze. Żal. Żal, że nie miała odwagi. Że nie powiedziała ci prawdy, kiedy miała szansę. Że wybrała milczenie, kiedy powinna była się odezwać. Że zamiast walczyć o was, uciekła. I teraz to wszystko do niej wraca. Może próbowała iść naprzód. Może ktoś inny pojawił się w jej życiu. Ale wiesz, co aniołowie pokazują? Że to nie ma znaczenia. Bo nawet jeśli fizycznie była z kimś innym, dusza wciąż była z tobą. Żadna nowa relacja, żadna próba zapomnienia, żadne zajęcie. Nic nie zdołało jej wypełnić tego miejsca, które należało do ciebie. Ty jesteś tym miejscem. I w tym właśnie tkwi tajemnica. Nawet jeśli ktoś odchodzi, dusza nie odchodzi nigdy naprawdę. Ona zostaje. Współbrzmi, szuka połączenia. I właśnie to teraz się dzieje. Co więc się stanie? Aniołowie mówią, że zbliża się moment, którego nie da się już odsunąć. Chwila, kiedy ta osoba stanie twarzą w twarz ze swoją prawdą. I wtedy będzie musiała coś zrobić. Może to być wiadomość, może spojrzenie, może coś, co tylko wy rozpoznacie jako znak. Ale to się wydarzy, bo już dłużej nie wytrzyma. A ty? Czy twoje serce jest gotowe, by usłyszeć to, czego tak długo pragnęło, ale też się obawiało? Aniołowie szepczą, że zbliżasz się do chwili, która ma moc uzdrowić coś bardzo głęboko w tobie i w niej, bo to nie tylko ona cierpi. Ty też nosisz ciężar ciszy, tych wszystkich pytań bez odpowiedzi, tych wiadomości, których nie otrzymałaś, tych spojrzeń, które niczego nie wyjaśniły, tej decyzji, której nigdy nie rozumiałaś. Ale dziś aniołowie chcą, żebyś zrozumiała jedno. To nie była decyzja oparta na braku uczuć. To była decyzja oparta na strachu. A strach to nieprawda. Strach to cień, a ty jesteś światłem, którego ona wtedy nie potrafiła unieść. I teraz, paradoksalnie, to właśnie to światło w niej wraca. Jak tęsknota, jak echo czegoś, co miało znaczenie, bo ty miałaś znaczenie. Nadal masz i zawsze będziesz miała. Widzisz, ona próbowała zamknąć to wszystko w sobie, zakopać. Ale uczucia nie umierają dlatego, że ktoś nie chce ich widzieć. One zostają, one czekają. I teraz wracają do niej z całą siłą, jakiej się nie spodziewała. Może w codzienności udaje, że wszystko jest w porządku. Może gra przed światem rolę osoby niezależnej, silnej, obojętnej. Ale kiedy zostaje sama, nie potrafi dłużej udawać. Czuje twoją obecność. Widzi cię w miejscach, których nie chciała już odwiedzać myślami. I to ją zmienia. To już nie jest tylko wspomnienie. To uczucie, które nie zniknęło. I to ono teraz kieruje ją w twoją stronę. Aniołowie pokazują, że zbliża się sytuacja, która postawi ją w miejscu bez ucieczki. Coś się wydarzy. Może to będzie spotkanie, którego nie planowała.
Może wiadomość, która przypadkowo do niej trafi. Może słowo wypowiedziane przez kogoś, kto nawet nie wie, co budzi. Ale ta chwila będzie kluczowa. Będzie jak iskra. I wszystko w niej się otworzy. Nie zdziw się, jeśli poczujesz nagłą obecność. Jeśli w jednej chwili poczujesz jej myśl. Jeśli w środku dnia poczujesz, że ona cię przywołuje. To nie przypadek. To dusza, która sięga do ciebie. Bo dusze nie potrzebują słów. One czują. I ta dusza właśnie czuje. To, co wydarzy się w najbliższym czasie, nie będzie przypadkowe. Aniołowie przygotowują przestrzeń, w której prawda będzie mogła wreszcie wypłynąć. I nawet jeśli do tej pory wszystko wskazywało na to, że ta osoba odeszła na zawsze, energia, która się buduje, mówi coś zupełnie innego. Ta osoba zaczyna czuć, że nie może już dłużej ukrywać tego, co naprawdę nosi w sercu. I chociaż być może nie ma jeszcze odwagi, by wypowiedzieć to wprost, to już teraz robi małe kroki. Może pojawi się w twoim życiu w sposób nieoczekiwany, subtelny, ale znaczący. Może napisze coś neutralnego, jakby przypadkiem. Może odezwie się przez kogoś. Ale każda z tych rzeczy będzie miała jedno znaczenie. Myślę o tobie. Chciałabym coś powiedzieć. Aniołowie mówią, że to będzie próba. Ona sprawdzi, czy twoje serce wciąż jest otwarte, czy jej obecność nadal ma sens. Ale za tym pytaniem kryje się znacznie więcej. To będzie wezwanie do prawdy, twojej i jej, bo teraz już nie chodzi o gest. Chodzi o prawdę duszy. Zbliża się moment, w którym ta osoba nie będzie mogła dłużej ukrywać tego, co naprawdę czuje. I wtedy, jeśli odpowiesz sercem, może się wydarzyć coś niezwykłego. Coś, co zacznie na nowo wasze połączenie. Może nie od razu. Może to będzie proces. Ale już nie będziecie w punkcie wyparcia. Będziecie w punkcie uznania. Uznania, że to, co się między wami wydarzyło, miało znaczenie. Być może to będzie rozmowa, której długo nie było. Albo spojrzenie, które powie więcej niż 1000 słów. Może to będzie jedno zdanie. Tęskniłam za tobą. I choć może ci się wydawać, że to za mało, to właśnie od tego zaczyna się prawdziwa zmiana. Bo nie chodzi o to, ile się mówi. Chodzi o to, co się czuje, kiedy się mówi. Aniołowie pokazują, że to uczucie nie zgasło. Ono tylko zostało schowane. A teraz wraca. Silniejsze, prawdziwsze, głębsze. Bo przeszło przez ból, przez tęsknotę, przez ciszę. I teraz oboje jesteście inni. Silniejsi, mądrzejsi, bardziej świadomi. Nie chodzi już o przeszłość. Chodzi o to, co wybierzecie teraz. Czy otworzysz się na to, co może przyjść? Czy pozwolisz tej osobie pokazać ci, kim naprawdę się stała? Czy odważysz się zaufać temu, co czuje twoja dusza, nawet jeśli twój rozum mówi, że to niemożliwe? Bo aniołowie mówią, to możliwe, ale wszystko zależy od was dwojga, bo teraz ta osoba wie, już nie może udawać, już nie potrafi żyć bez odpowiedzi i dlatego zrobi ten krok, bo ciebie nie da się zapomnieć. Ciebie można tylko kochać, nawet w milczeniu. Ale to milczenie właśnie się kończy. I teraz wszystko się zmieni. Jeśli ta wiadomość rezonowała z tobą i twoją sytuacją, Napisz w komentarzu: jestem gotowa przyjąć prawdę, która mnie uwalnia. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli podobała Ci się ta wiadomość, polub ją i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękuję za obecność. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.